Może ja zacznę. Tak? Czy chcesz zacząć?
Mm, mm. <laughs> Well, <laughs> ty powiedziałeś, <laughs> że czujesz smutny trochę.
Tak, czuję trochę smutek. Czuję trochę smutno, tak. Dlatego, że, znaczy, akurat ja jestem bardziej taki ekstrawertyczny, a on jest bardziej introwertyczny. Ja sobie na przykład nie wyobrażam takiego doświadczenia rave'u samemu, prawda? I jest tak coś takiego bardzo samotnego. Nawet, że my byliśmy razem, co było bardzo fajnie, się bardzo wygłupialiśmy między sobą, ale chyba dlatego się wygłupialiśmy, dlatego, że był taki smutek. No i też zaczęliśmy tańcem i trochę tańczyliśmy i wtedy to trochę nas połączyło do ciała. Aczkolwiek ten taniec w tej przestrzeni, mój taniec był bardzo absurdalny. Czułem, żeby bardzo absurdalnie tańczyć, dlatego że nie byliśmy obserwowani, to nie było takiej presji społecznej i można było z jakimś dystansem po prostu się zastanowić nad tym fenomenem, prawda, takim społecznym jako rave, prawda? To było ciekawe, to było fajne, ale też z innej strony też zastanowiliśmy się, co z tymi rave'ami teraz, prawda? No teraz jest tak w ogóle, ja już zaczynam mieć coś takiego, że jak widzę grupy ludzi razem, to się automatycznie robi nostalgia, prawda? Jakaś taka za grupami, kiedy, znaczy zaczynamy z powrotem z tymi grupami, byliśmy na przykład w tym już na jednym spektaklu z maseczkami i tak dalej w widowni, ale takie grupy razem to jest jeszcze, to się czuje jeszcze, że to jest nie, może nieodpowiedzialne.
Mm, mm.
Kiedy my ostatnio? My się w ogóle spotkaliśmy tańcząc. Znaczy my się spotkaliśmy, nie na, może to nie na rave'ie, coś to było coś w rodzaju takiego szpigel tentu, coś takiego, taki namiot wiejski, to było poza miastem, w tym,
A, w Nowym Jorku.
tak, w Nowym Jorku, no, upstate.
Tak, bo
Ale tam było, tam też było, jaka to była, tam była, tak się spotkaliśmy, nie? Andy właśnie zauważyłem o nim, że on tańczy bardzo tak abstrakcyjnie, ale też ma podobne podejście do interpretowania muzyki ciałem i to było takie podejście, że my obydwoje tańczymy tak, jakbyśmy chcieli tą muzykę tworzyć naszym ciałem, czy coś takiego, zamiast
a ty też.
Reakcje, prawda? To jest takie, że wydzielamy, że raz jedna część wychodzi z kolana, druga wychodzi i tak oddzielamy też nasze ruchy. Też zrobiliśmy taki taniec kiedyś w skarpetach, taki ślizgający taniec, pamiętasz to? Byliśmy, to było.
Skarpetach, o tak, <laughs> pamiętam.
W jakimś sensie to mnie uspokoiło. Ten wybór tej muzyki, wybór tych świateł, to było takie uspokajające. A chyba ostatni raz, co byliśmy, to byliśmy w Gruzji chyba, tańczyliśmy ostatni raz.
O, tak.
W takim klubie. I to było już chyba rok temu.
Gruzji.
Rave. Can you...
Opis. Well, for me, I'm not so <laughs> experienced with rave, but it feels like, to me, it's liberating because I'm not a very social person, so rave is a way to be connected with people in the same space, but not have to interact in a very specific socially coded way. So to me, it's a freeing thing. But this was very, I don't know if I would consider this rave, because I thought after a while I stopped imagining that I was around real people, and I just used it as my own <laughs> selfish <laughs> kind of experience. <laughs>
Rave to me really actually is connected to some sort of like a dream of what do you call it, a wspólny, common kind of trip, like, and it's usually drugs, and it usually doesn't work. Like, you know, <laughs> for me, but it's like, and it's usually the kind of the attempt to try to go on the common trip, you know, which is really a great attempt because you never know, you know, maybe it will work someday. I mean, for me, like the raves, you know, like I remember the first time I went to raves was maybe in a forest in Maine, in northern New England, or which were like, it took a lot of driving, and there were like people would drive up there from the city, and they would put on big lights, and there would be this, maybe this kind of music, but it was really tied to nature and very strange, like field, somebody's field, like a farm or something like that. Then the other raves that I was always, that are like in my mind are like from the art scene from New York, where they're just basically just open spaces and with any type of really music, almost any type, usually electronic, but Not necessarily like, I mean, not always even danceable, not always. And then always a lot of you know, freaky, freaky people. I mean, a lot of this kind of, I guess a lot of people trying to trip somehow.
I think it's at a certain level that has to do with body image and body consciousness. I think that's like a really important way that rave is powerful, because if you're in a space interacting with people who have different, gender identities, different kind of physical expressions, and you are like interacting in this very kind of animal energy way, you shed your preconceptions and prejudices about, because it's on a sub-social level. It's like, it's this, you know,
Right, but too often I think it's used to just underline or to strengthen the kind of the alliances, the dominant alliances that already exist, right?
the dominant, yeah.
And that's like something like, it's like in your video, like there weren't so many different types of people.
Yeah, I was thinking about like, I noticed the same people all the time.
They were like, there's some, yeah, there are just, there's some boy there with like his shirt off, and there was like a lot of girls, and there's some very skinny boy, I noticed him, and then I noticed a lot of girls like that were just very with sunglasses and just kind of cool and distant.
<laughs> And I was,
They were like cool. They were like, I don't know, like if I, for a moment, if I like had some sort of kind of confusion and I thought they were real, I probably wouldn't try to go up to them anyway and make friends with them, you know?
mm-hmm. <laughs> Yeah, they were very kind of general,
They were, yeah.
ogólnie.
Yeah, but maybe that's good because then it kind of deepens maybe the illusion, since like you're not baited or lured to test it, <laughs> you know?
Yeah.
Poczułem się trochę jak na imprezie, ale też w takim wymiarze, w którym jestem kontrolujący i przyjąłem taką pozycję obserwowania instalacji jednak. To znaczy miałem takie momenty, w których się potrafiłem znaleźć w centrum wydarzeń, ale jakby takie mechanizmy jakieś obronne włączyły mi się, że nie dałem się na tyle, że nie pozwoliłem sobie na tyle wolności, żeby jednak doświadczyć tego, co mógłbym na imprezie. Nie wiem dlaczego, ale to generalnie było dosyć miłe doświadczenie i mam takie wrażenie, że jakby Świetlnie to jest super zbudowane, że to ma dramaturgię jakąś. Ale jak jestem w tłumie, to jednak mam takie wrażenie, że to ciało trochę się zespala z innymi i jest mniej wystawione. A tu jakby zaszedł taki paradoks, że jakby przez to, że nikogo nie było, a miałem tylko projekcję, to jakby to ciało rzeczywiście się wystawiło na jakiś osobisty osąd i nie potrafiłem jakby przełamać tego, że jakoś tak nie poczułem się na tyle dobrze, żeby móc się jakby tak rozkręcić, mimo że miałem trzy takie próby, że tam trochę się zadziało. No. Trochę mnie dzisiaj bolą plecy i przez to mam takie wrażenie, że jakby ta sytuacja mi przypomniała o tym, jak bardzo nie mam kondycji i jak to ciało jest zastane po kwarantannie, że nie ma w ogóle w sobie tego, co ma zazwyczaj, czyli energii i siły. I przez to trochę się rozluźniłem i to jest akurat dobre. Wpływa źle, dlatego że czuję się nieswojo w czyichś objęciach albo przy takich prostych sytuacjach typu powitanie, jakby zastanawiam się, w jaki sposób powinienem to zrobić i po takim spotkaniu też się zastanawiam, jak to przebiegało i czy to jest prawidłowe. Więc jest jakaś taka meta narracja a propos sytuacji, które kiedyś były zupełnie naturalne. Trochę selekcjonuję ludzi, grupuję ich i to jest, myślę, coś nowego, ale chyba nie jest to dobre. Jeszcze nie ma w tym takiej naturalności ludzi. Jakby rozumiem, że to jest zaaranżowane po to właśnie, żeby doświadczyć tego indywidualnie, natomiast dla mnie jakby obraz ludzi na ekranach to dosyć straszna wizja widmowa. I przez to może miałem taki właśnie dystans, że jednak przypomniały mi te projekcje o braku osób w tym miejscu, co jednak przynajmniej na mnie działa zazwyczaj pozytywnie, no bo te ciała się jakoś energetycznie wymieniają.
Tańczymy regularnie, tańczyliśmy w zeszłym tygodniu.
W sumie to przed chwilą tańczyliśmy.
Przed chwilą tańczyliśmy, ale tańczymy regularnie, tańczyliśmy w zeszłym tygodniu. Czy możemy to opisać? Możemy, ze względu na to chyba, że...
Rzadko kiedy teraz mieliśmy okazję po prostu potańczyć, więc tydzień temu we Wrocławiu.
No i to do rana, do 12 rano tańczyliśmy.
Więc jakby pandemia spowodowała to, że mieliśmy takie duże zasoby po prostu energii, które chcieliśmy spożytkować na
Na pewno byliśmy bardzo złaknieni tańca. Wolnością. <laughs>
wolności, tak wspomnieliśmy.
No, w pełnym słowa tego znaczeniu. Możesz odkryć siebie na nowo.
Odkryć siebie i wydaje mi się też, że możliwa jest interakcja z innymi ludźmi, ale też nie jest konieczna, więc to też zależy od tego, jakby kto jakie ma oczekiwania. Więc nie jest też się do niczego zmuszonym i jakby właśnie dlatego rave mi się kojarzy z wolnością.
No jakimś przekroczeniem granic też.
Też swoich granic, tak.
Za każdym razem jest odkryciem czegoś nowego w sobie albo wyrzuceniem jakichś Złych albo dobrych emocji, jakichkolwiek.
To zależy z jakim humorem się chyba przychodzi na rave.
Tak, ale z obnażeniem emocji poprzez cielesność.
Ruch. No to de facto moglibyśmy to po prostu powtórzyć, czyli jakby po tym całym okresie pandemii mieliśmy okazję trochę się wyżyć na parkiecie, posłuchać muzyki w innym środowisku niż takim domowym, czyli być w miejscu, gdzie jest głośno, gdzie są w końcu ludzie, gdzie nie trzeba jakby trzymać tych 2 metrów dystansu i to mi się wydaje, że było takie bardzo oczyszczające na pewno po tych 3 miesiącach pandemii.
O, ale to ja bym bardziej opisał moment po rave'ie, czyli albo jak się już wraca do domu, albo następnego dnia, bo wtedy czujesz taką wolność, czujesz taką pustkę, w sensie, ale to nie jest zła pustka, tylko raczej to, że właśnie tak, udało się wszystko wyrzucić i jest człowiek wolny od tego wszystkiego.
Coś się wyrzuciło chyba z siebie, nie? Tak. To jest taki też dobry rodzaj zmęczenia, tak mi się wydaje.
Mhm.
Braliście udział przed chwilą.
Było super. <laughs>
<laughs> To tyle, co?
Nie no, ja nawet pomyślałem ze względu na to, że moi przyjaciele niedawno, moja przyjaciółka urodziła. <laughs> Możemy to zrobić jeszcze raz, nie ma problemu.
Czekaj.
Ale ona urodziła tylko raz.
No urodziła tylko raz, tak.
Tylko raz, ale możemy to powtórzyć.
Dobra, powtórzcie może to jeszcze raz, bo ja już wyłączyłam.
Śmiało. Zadaj pytanie jeszcze raz.
Dobra, więc jak moglibyście opisać doświadczenie, w którym przed chwilą uczestniczyliście?
<laughs> Było super. Nawet sobie pomyślałem, bo niedawno moja przyjaciółka urodziła dziecko i wraz ze swoim mężem nie mogą chodzić na rave'y, no, z wiadomych względów.
Z wiadomych względów.
Więc na przykład pomyślałem sobie, że absolutnie muszę im to polecić i będzie to dla nich super, w szczególności w parze. Nie wiem, jakby było, jak gdybyśmy byli pojedynczo,
Ja też właśnie byłabym bardzo ciekawa tego doświadczenia, gdybym była tam sama. Miałabym takie 45 minut dla siebie i to też było na pewno by ciekawe, ale fajnie było to też, tak, fajnie było to spędzić razem po prostu.
ale w parze bawiliśmy się przednio. No, uznaliśmy, że to jest taka nasza mała nagroda za Audio River. <laughs>
<laughs> Na którym nie możemy być.
Jeszcze więcej ludzi dookoła na monitorach.
Tak, jakby żeby po prostu nie być bardziej może ściśnięci, to dałoby takie wrażenie tego, że faktycznie jesteśmy na rejwie, gdzie jest dużo ludzi i że jakby dzieli się ten moment z dużą liczbą ludzi. To chyba tylko to, nie? Z takich rzeczy.
Z minusów, a z plusów?
Z minusów, z plusów.
No to, że mogliśmy być sami, nie? Że była jakaś taki rodzaj intymności.
Tak. Podobało mi się też i wydaje mi się, że jakby była adekwatna ilość dymu, stroboskopu, świateł, ta głośność, wydaje mi się, wszystko się super zgrało tak naprawdę.
No to było super wszystko. To było wszystko super wyważone. Ale no, to, że mogliśmy sami się pobawić jednocześnie czując, że jesteśmy w klubie, to też jest dosyć, dosyć istotne.
Tak, tak. To jest fajne wrażenie. Tak. Była przestrzeń, była odpowiednia ilość muzyki. No i sam set był wspaniały. To też musimy przyznać, że sam set był super.
No, muza była przedmiar.
No, wydaje mi się, że człowiek bardziej tego łaknął po prostu. Tego, żeby wyjść do ludzi, zmienić przestrzeń na inną niż ta domowa. I to chyba było to, nie?
Tak masz?
Ja tak mam, że jakby to było mi się wydaje fajne.
Że można było tak swobodnie po prostu opuścić dom i wyjść gdzieś się pobawić w tym.
No, mi pandemia zrobiła dobrze o tyle, że zobaczyłem, że nie muszę tak regularnie często tańczyć i wychodzić, nie?
Okej.
Że jakby ten czas dla mnie jest ważny, ale tak samo właśnie zacząłem, nie no, inaczej, w sensie, że już, może inaczej, że bardziej dorosłem do tych rave'ów, bardziej zrozumiałem te rave'y, że bardziej zrozumiałem, że to jest rzeczywiście mi potrzebne, że nie jest potrzebne mi spotkanie towarzyskie, alkohol i tego typu rzeczy.
A mi z kolei po co są je, dlaczego mi ich brakuje? Mhm.
Tym bardziej, że to przeżycie w ogóle jakby zupełnie na trzeźwo. Pierwszy raz ktoś mi liczył czas, że tańczę 48 minut, to było w ogóle kosmiczne, bo pierwszy raz odczuwałem ten czas, byłem, jakby widziałem ten zegar.
Że to jest taki ograniczony czas, ma się tylko tyle czasu na parkiecie.
A po drugie, że to jest rzeczywiście czas dla mnie, dla mojego ciała, dla moich myśli i żeby to z siebie wyrzucić, więc teraz też w ogóle tak chodzimy trochę na rejwy po to. No. Niewygodnie. <laughs>
<laughs> Myślałam, że kryjesz się przed pytaniem.
No, z czym?
Stan wyjątkowy? To jest ciężkie pytanie. No na pewno z czymś skrajnym, nieznanym, obcym, z czymś, do czego trzeba się zaadaptować, do nowych warunków, których się nie zna, które są nieznane. To chyba z tym mi się kojarzy. Z ograniczeniami. A tobie z czym?
Z snem na jawie?
Bardziej poetycko.
No, to jest taki, to jest trans, po prostu, to jest trans, no.
No i chyba ograniczone w czasie. Tak nadzieję mam w głowie, że stan wyjątkowy jest czymś wyjątkowym, ograniczony w czasie.
Może.
Może?
No.
To było bardzo ciekawe doświadczenie pod kątem bycia w tej przestrzeni samemu, ale jednocześnie potem po pewnym czasie nie do końca, poprzez pojawiające się na ekranach postaci, które jednak pomagały poczuć się jak bardziej w klasycznym rave'ie, poczuć jakąś wspólnotę, więc całe to doświadczenie miało dla mnie takie dwa wymiary. Najpierw takiej postpandemicznej samotności, tak bym to nazwał, i było w tym coś bardzo mocno siedzącego w ciele, takiego szamańskiego. Potem zamieniło się w taki zbiorowy rytuał i to mi się w nim najbardziej podobało.
Mhm.
No właśnie to jest pytanie, czy czegokolwiek mi brakowało. Powiedziałbym pewnie, że żywych ludzi, ale okazało się, że chyba nie. Chyba nie. Chyba to doświadczenie w tej formie No, miało rację bytu w taki zupełnie nietypowy sposób. Główną zaletą tego doświadczenia była dla mnie możliwość skomunikowania się z ciałem na zupełnie innych warunkach, szczególnie po tych kilku miesiącach zamknięcia, kiedy absolutnie nie miałem dostępu do tego typu aktywności. No, nagle rave, samotny rave cały dla mnie.
Mhm.
Na pewno ten performance w odróżnieniu od klasycznych rave'ów, w których wcześniej uczestniczyłem, dawał jakieś większe poczucie intymności, takiej właśnie, nie wiem, jakiejś osobistej rytualności, że to jest jakiś taki proces, przez który zmuszony byłem przejść sam. Miał swój początek, swój koniec i po drodze jakieś tam etapy.
Super.
Ostatni raz tańczyłam w sobotę. <laughs> No, niesamowite doświadczenie, bo to był drugi raz, kiedy tańczyłam po tym czasie całym pandemii. I grali w sumie znajomi z takiej grupy. Znamy się z techno. No, niesamowite doświadczenie, wielka energia, takie poczucie wspólnoty, wsparcia i no, coś wspaniałego. No, dla mnie to jest z jednej strony taka bliskość w takiej społeczności, którą łączy muzyka, która ma różne przejawy, różne nurty. Dla wielu osób to też się łączy z różnymi wspomagaczami na takich imprezach i to też jest taki element tej kultury. Aczkolwiek no, dla każdego to jest coś przede wszystkim, co spaja i odnajdujemy tam jakąś bliskość. Jest jakaś poczucie właśnie takiego bycia tu i teraz. No i dla mnie to jest no, mega ważne, <laughs> dlatego jak teraz przez 3 miesiące nie można było nic robić, to naprawdę byłam, <laughs> no nie powiem, ale <laughs> było ciężko. No to przede wszystkim wspaniały set, bardzo mi się podobał, bardzo energetyczny. Podobały mi się światła, te dymy, które też były, nadawały takiego klimatu. Dużo ciekawiej moim zdaniem by było, gdyby ta przestrzeń była zamknięta, byłoby takie bardziej poczucie takiej duszności.
Albo jakby te hologramy były takie jakimś w 3D może, tylko brakowało mi na przykład też DJ-a, bo ja na przykład uwielbiam widzieć DJ-a, który gra, więc szkoda, że tego <laughs> zabrakło. Ale mega się wczułam, chociaż początkowo też ciężko jakby się przełamać ze względu na to, że to jednak jest instalacja i że to nie jest do końca ta atmosfera, to nie są ludzie i tak dalej. To przez pandemię tak naprawdę zaczęłam się w sumie izolować od ludzi, przez to, że tylko kontakt miałam z ludźmi w sumie z pracy, a każdy się bał spotykać i to też było dla mnie ciężkie, że też nie można było nigdzie wychodzić, więc kiedy zaczęło być to odmrażanie, no to naprawdę jakby zrozumiałam, że w sumie ta bliskość jest rzeczywiście na co dzień taka nawet w takich małych rzeczach potrzebna z osobami, które są dla mnie ważne. No to powiem tak, jakby w trakcie rave'ów z jednej strony mam takie poczucie łączności z innymi ludźmi, ale też jakby jestem w tym doświadczeniu sama. Jakby czerpię też energię z muzyki i jakby z atmosfery i od ludzi, którzy są wokół, ale tak naprawdę jest to takie doświadczenie wewnętrzne, więc to było też dla mnie właśnie takie bliskie temu, co przeżywam na takich realnych <laughs> wydarzeniach. No to przede wszystkim to połączenie muzyki i tych hologramów. I no ciężko mi jest wybrać jedną rzecz tak naprawdę. Bardzo było ciekawe to połączenie w ogóle, taki crossover sztuki w ogóle z muzyką, w ogóle, że podjęto się takiego tematu, to w ogóle wspaniała sprawa, <laughs> więc ciężko mi jest wyodrębnić jedną rzecz. Jakby super, jakby jestem na tak. <laughs>